Dzień dobry Państwu, witajcie. Spotykamy się w kolejnym naszym spotkaniu w DKF-ie domowym. Dzisiaj, no właśnie, kolejne spotkanie. Nie możemy spotkać się w prawdziwym DKF-ie. Zapowiada się na to, że kina jeszcze trochę, trochę będą zamknięte, dlatego będę starał się Państwu umilić ten czas opowieściami i zaproszeniami na rozmaite filmy. Dzisiaj anonsowany już nieco wcześniej film pod tytułem Kryptonim Nektar. Kryptonim Nektar to film z 1963 roku, film, w którym główną rolę gra Bogumił Kobiela. Skąd pomysł na ten film? Przede wszystkim jest to jedna chyba z najciekawszych i najbardziej zapomnianych komedii okresu PRL-u. Film przez wiele lat był ukrywany przez telewizję polską, trudno było do niego dostać, nie pojawiał się ani na DVD, ani nigdzie. Właściwie gdzieś kiedyś ktoś go widział, wspominał o nim. Na szczęście to się zmieniło. Pytacie mnie czasem, jak dotrzeć do filmów, o których opowiadam. W tym wypadku jest to niezwykle proste. Film znajduje się na VOD Telewizji Polskiej, TVP. Wystarczy to po prostu go tam znaleźć albo wpisać w jedną z popularniejszych wyszukiwarek, wpisać Kryptonim Nektar i tam w zakładce filmy kliknąć i znajdą Państwo z różnych źródeł ten jakże interesujący film. Skąd pomysł i co dzieje się takiego w filmie Kryptonim Nektar? Kryptonim Nektar to historia właściwie tego, w jaki sposób system PRL-u nie mógł poradzić sobie z klęskami żywiołowymi. Pojawia się straszny upał, pojawia się śnieżyca i ciężko sobie z tym poradzić. W tym wypadku nektar to będzie lek na upał. Bogumił Kobiela, powiem tylko na początek fabuły, bo powiem Wam, jest redaktorem w pewnej gazecie, w której to jego szef dostaje szału, pocąc się, wygania go po to, żeby przyniósł mu coś do picia. Ten przynosi Pole Manole, nektar specyficznej urody. To ziołowy eliksir, który powstaje w dosyć tajemniczy sposób. I jak powstaje, skąd on się bierze, gdzie jest produkowany, to jest zadanie dla naszego bohatera. Później pojawia się cała plejada bohaterów. Będzie wspaniała blondynka, będzie także Jarema Stępowski, który będzie tutaj rżał i niezwykle nas rozśmieszał jako hrabia Dymek. Pojedziemy do Wrocławia, dużo akcji będzie działo się we Warszawie. Wspaniała historia, mocno, mocno zapomniana, myślę, że warta przypomnienia. Ale ukrytym bohaterem tego dzisiejszego filmu jest jeszcze jeden specyfik. Pola Manola czy inne pochodne Coca-Coli, na przykład w King Size, pamiętacie, byli to Polokoktowcy i Polokokta.
Tutaj cichym bohaterem zza kadru jest Coca-Cola. Proszę Państwa, w 1963 roku można było sobie pomarzyć o Coca-Coli. Do tego stopnia, że nikt właściwie naprawdę nie wiedział, jak smakuje Coca-Cola. Ta butelka smukła z wcięciem w talii, jak u kobiety, to obszar marzeń bardzo wielu. Na zachodzie można było kupić bez trudu. Ja mam rekwizyt tutaj, kupiłem dla Państwa, żeby go zaprezentować. Jeszcze jest niezapieczętowana, z oryginalnym kapslem. Ta bohaterka była w bardzo wielu filmach. W Kryptonimie Nektar pojawia się zza kulis, ale Polacy interesowali się Coca-Colą, nie wiedząc właściwie, jak ona smakuje już dużo wcześniej. 63 rok, film, w którym dzieje się i został nakręcony, to już po epoce stalinizmu, ale wcześniej, w 1950 roku pan Adam Ważyk, wyobraźcie sobie, napisał pieśń o Coca-Coli. Był to antyimperialistyczny utwór, który miał obnażać motywy imperialistów i tego, jaka jest Coca-Cola. Pozwólcie sobie, że przeczytam wam ten wiersz, który sam pieczołowicie z internetu ściągnąłem i przepisałem go własną ręką po to, żeby wam go odczytać. Uwaga. Pieśń o Coca-Coli, Adam Ważyk. Dobrze wam było pić Coca-Cola, ssaliście naszą trzcinę cukrową. Zjadaliście nasze ryżowe pola, żuliście kauczuk, złoto, platynę. Dobrze wam było pić Coca-Cola. My, co z wagnistych piliśmy studzień, dzisiaj pijemy wodę nadziei. Męstwo, którego źródło jest w ludzie, pijemy wodę w górach Korei. Po Coca-Cola błogo różowo. Za parę centów amerykańskich śniliście naszą śmierć atomową. 5 kontynentów amerykańskich. Po Coca-Cola błogo różowo. W ten oto sposób Adam Ważyk opisuje ten szatański, zakazany płyn, tą ciecz nienawiści, tą ciecz, która jest symbolem wszelkiego uciśnienia, niewoli i narkotyku. Prawdopodobnie odbierano to też jako formę narkotyzowania się, picie Coca-Coli. Kryptonim Nektar, proszę Państwa, to film, który wzruszy Was, ucieszy, myślę, że rozśmieszy. Jest niezwykle łatwo dostępny teraz, więc cieszmy się z tego. Dzisiaj troszkę krócej. Zobaczymy na tym eksperymencie, jak bardzo podobają się Wam może te krótsze filmy. Przede wszystkim też dziękuję Wam za pozytywne reakcje. Właściwie wszystkie filmy cieszą się radosną, miłą reakcją Waszą. Są łapki w górę, miłe komentarze. Bardzo Wam za to dziękuję. Dzisiaj w kreacji właśnie PRL-owskiej zapraszam Was serdecznie na Kryptonim Nektar. Do zobaczenia.